Wola Boga, co się dzieje? Za Pułtuskiem Bartodzieje. Witam serdecznie. Dzisiaj jest poniedziałek, dwudziestego, dwudziestego siódmego czerwca. Znajdujemy się na leśnym gościńcu ku Obrytemu. Tutaj kawałeczek za wsią Bartodzieje, która po raz pierwszy była wzmiankowana już w tysiąc dwieście trzecim roku. Jest to dawna, dawna wieś duchowna. Na, nazwę swą wywodzi od bartników, czyli od osób zajmującym, zajmujących się barciami. Barćmi, barć, barciami. <laughs> Poprawna deklinacja w, w opisie filmu. Dzisiejszy króciutki materiał chciałbym poświęcić pewnemu pięknemu obiektowi sakralnemu, elementowi drewnianej architektury wiejskiej. Tutaj znajduje się bardzo piękny krzyż. Proszę spojrzeć. Przystrojony kolorowymi wstążkami. Tutaj bardzo ładne sztachety. Nie takie proste, tylko z powycinanymi takimi właśnie kształtem. No, za, zawiasy są y, nowoczesne. Mam w domu książkę, pozwoliłem sobie ostatnio na taki wydatek Marii Żywirskiej, y, Kurpie Białe, czy Puszcza Biała, taki albo taki tytuł. I tam ona opisuje na przykład sposoby, na jakie były dawniej zamykane różne drzwi, wrota, furtki. No to tutaj mamy już no, nowoczesne, nowoczesne zamknięcie. No tutaj jest haczyk. Aczkolwiek widziałem tutaj co najmniej jedno obejście, gdzie zachował się jeszcze właśnie płot z takim archaicznym, zabytkowym, pierwotnym sposobem zamykania na taki drewniany skobel. To bardzo fikuśnie było wymyślone. Może dam jakieś zdjęcia na Facebooku i dam później w opisie odnośnik do, do tego postu. Postu, posta. No cóż, deklinacja się kłania. Teraz wejdziemy tutaj i, i przyjrzymy się temu obiektowi bliżej. Tam na górze jest napisane na chwałę Bogu. Poniżej tutaj Boże błogosław nam w tutejszych lasach, dwa tysiące piąty rok. I tutaj na samym dole o, leśnicy i mieszkańcy na pamiątkę krzyża z tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku. Wykonał R. Kołodziejczyk. Tutaj na dole jeszcze jest figurka gipsowa, ale ona jest w takim opłakanym stanie. Ta, tak to wygląda.
No, pod słońce nie, nie, nie wszystko dobrze widać. O, tutaj znajduje się jeszcze, to jest, zdaje się, ołów, ewentualnie cyna, ale to jest chyba ołowiane. Być może to jeszcze zachowało się z tego, z tego krzyża, który stał wcześniej, no nie wiem. Niech to tutaj leży i proszę tego nie dewastować, jak to miało miejsce w Stawinodze. O. Już wychodzimy. Zamkniemy za sobą furtkę. Tutaj rosną jakieś porosty już na tych sztachetach. To są tak zwane, mam nadzieję, że użyję dobrego słowa, już jakiś czas <laughs> minął, od, odkąd chodziłem do, do szkoły, ale to są, zdaje się, biowskaźniki czystości powietrza. I na przykład jeżeli jakiś konkretny gatunek porostu, bo to są porosty, obrasta jakieś elementy drewniane, drzewa, to to znaczy, że są, że jest dobra jakość powietrza. Porost, czyli symbioza grzyba z glonem, zdaje się, z tego co, co, co pamiętam ze szkoły. Jeszcze raz rzut oka na, na krzyż. Idealnie wpasowywuje się w otoczenie. Pięknie tutaj wygląda. Szanowni Państwo, proszę o niedewastowanie tego typu obiektów. To są, chociaż nie są może ujęte w jakichś oficjalnych rejestrach, ani, ani w spisach, nie jest to wpisane do rejestru zabytku, jednakoż jest to jakby element kulturowy, taki polski, od dziesięcioleci, jeżeli chodzi o, o, o na przykład o wieszane na drzewach kapliczki. Ale jeżeli już głębiej zanurzymy się w temat, to zachowały się murowane kapliczki mające po, po dwieście, a być może nawet i po trzysta lat. Musiałbym sprawdzić, czy, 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 czy jest jakiś taki spis. Najstarsza kapliczka w Polsce. Tutaj w okolicy jest mnóstwo jeszcze dziewiętnastowiecznych murowanych kapliczek bądź stalowych krzyży z, z datą z dziewiętnastego wieku, lata tysiąc osiemsetne. Także pro, proszę tego nie niszczyć. Przetrwało to wojnę, przetrwało to okupację, przetrwało to w cudzysłowie wyzwolenie, czyli przesuwanie się frontu sowieckiego dalej na zachód ku, ku, ku trzeciej Rzeszy. Prze-, przetrwało komunizm, czterdzieści pięć lat P R L u w Polsce, a teraz nagle pod wpływem jakiejś, ja, ja nie wiem, głupiej mody jest to dewastowane. Nie można tak robić. Także jeżeli komu, kogoś zainteresował materiał, jeżeli kogoś w ogóle zainteresowała bardziej wieś Bartodzieje, to na Facebooku niedawno nagrywałem transmisję na żywo z tejże wsi. To wrzucę link tutaj do opisu. No i jeszcze tutaj przyjadę, bo jest co opowiadać. We wsi znajduje się szesnastowieczny dwór, który też przydałoby się coś o nim nakręcić, uwiecznić na zdjęciach, ponieważ chociaż dwór jest z szesnastego wieku i winien być naprawdę jakimś priorytetem dla tutejszego konserwatora zabytków, to jest w stanie, z tego co jest napisane w internecie, można wyczytać, iż jest w stanie agonalnym. Oprócz tego bojówka komunistyczna dokonała tutaj zbrodni we wsi Bartodzieje. Co, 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 co też trzeba byłoby o tym wspomnieć, nakręcić yy, krótki materiał, powiedzieć parę słów, aby to poszło w eter. Także jest co robić, jest co robić. Dziękuję serdecznie za, za poświęconych kilka minut na oglądnięcie tego materiału i z premedytacją mówię oglądnięcie, nie obejrzenie, ponieważ jest to zwrot poprawny, jest to regionalizm występujący głównie na, tele, na terenie Polski Południowej, w Małopolsce, na przykład w Krakowie, w okolicach. To nie jest błąd żaden językowy. Można powiedzieć oglądnąć, nie trzeba mówić obejrzeć. I proszę, jeżeli się podobało, proszę o polajkowanie, zostawienie jakiegoś komentarzu, zasubskrybowanie kanału. Będziemy więcej nagrywać tego typu treści. A oprócz tego w przyszłości pojawią się, mam nadzieję, również inne materiały, w których będziemy realizowali nasze cele statutowe. No i, no i do zobaczenia. Stanisław Śmiech, Fundacja Tradycyjna Polska Wieś. Kłaniam się nisko.